Jest bardzo ciekawa informacja, bardzo ciekawa. Dodają do Lola ludzika, co kurwa ma tak podobne wszystko do tego starego Aatroxa, że to chuj, serio. Dziwne. Yy, to nie jest tak jeden do jeden, że te same skille, pod Q jest ten sam guzik, W, E, R, tylko to jest tak bardziej rozłożone na wszystkie. Pozamieniane miejscami, rozłożone, ale mniej więcej jest to samo. Skaluje się z attack speedem, jest lifesteal, kurwa, i ma, ma revive'a, wskrzeszenie. I powiem wam, co myślę. LOL zaczął umierać w Polsce, nikt już tam go nie ogląda, wszyscy streamerzy z LoLa się skończyli, każdy ma już w dupie tą grę. I uznali, że dodadzą na nowo starego Aatroxa, żebym ja wrócił do gry i żeby LOL w Polsce odżył. Serio, taką mam teorię, kurwa. Że jestem już taką ostatnią nadzieją LoLa w Polsce, zauważyli to i ogólnie już na świecie i dodali kurwa Aatroxa starego znowu. Żebym ja zaczął grać i żeby ta gra ożyła na nowo. I żeby ktoś robił content yy, kurwa z tego LoLa, żeby ktoś to oglądał w ogóle, bo to już jest game over. Bo jedyne, kto daje życie grze, to wiadomo, streamerzy, youtuberzy, ci co robią content. Już, już każdy ma w dupie to, co nie? I kurwa, po dziesięciu latach dodali znowu postać. Serio, tak mi się wydaje. Yy, tak, o tym hauli zaraz opowiem. Już wczoraj coś tam gadałem. Yy, już tam na testa wziąłem kolejne rzeczy. Jezu, jak ten typ ma na imię w ogóle? Nie Aatrox, ale też ma dwa A. Też są dwie literki A. Kurwa, jak on ma? Nie Aatrox, tylko kurwa Zaahen. Jak, jak, jak po niemiecku, kurwa, jakoś. Patrzcie to, o co tu chodzi, kurwa. Jest blady skurwysyn, jakiś taki demon, diabeł. No tak samo, tak samo. Powiem jedno. Bo to tak wiecie, yy, jeszcze... Jeszcze bym, wiecie, to może by było trochę naciągane, że, że jak dodali postać, żebym wrócił do Lola, żebym, wiecie, na nowo wskrzesił Lola w Polsce i tak dalej, ale on nawet jest kurwa blady jak ja. Także mi się wydaje, że nawet wyglądem się wzorowali. Serio.
Jakie jest w ogóle lore? Ktoś pisał mi, że to, że niby to jest jakaś reinkarnacja Xin Zhao, kurwa, że on tam jakoś umarł, w LoLu wykasowali tego Xina. To jest jakiś filmik, kurwa, o co chodzi? O co z tym chodzi w ogóle? Bo wiecie, jakby ktoś nie wiedział, ale w LoLu te Darkiny, na przykład ta nazwa Aatrox czy tam kurwa coś tam, to to nie jest ta postać, to, to jest broń. To jest, to broń tak jakby opętuje tego gościa, co nie? Także ten, ten Zaahen to ta kurwa broń jest cała. Tak samo Aatrox, to też był miecz. Ta broń wybiera takiego najmocniejszego jakby władacza, co nie? Mi się wydaje, że jakby takie coś by istniało w prawdziwym życiu, że są takie bronie, co opętują i wybierają najlepszego posiadacza broni, to Pudzian by był tym Darkinem. Że, że Pudzian byłby najsilniejszym taki, wiecie, yy, posiadaczem właśnie jakiejś broni. No ciekawe, kurwa.
أيها الفارس.
Jest jakiś film w ogóle, o co chodzi? Kurwa? Jaką powstał ten, ten, ten coś, ten coś? W giga skrócie, lorowo, Darkini są zamknięci w broniach, jak człowiek dotknie tej broni, to Darkin go opętuje i używa jego ciała. Naafiri to był sztylet i pies złapał ryjem i się zmienił. Xin Zhao teoretycznie nadal jest jako ciało, ale lorowo to już on nie żyje. Pasywa. Yy, Zaahen atakując i używając umiejętności ładuje staki determinacji yy, i za każdy ten stack ma A D. Kiedy jest napełniony determinacją, Z-, Zaahen otrzymuje atak damage i może się wskrzesić.
No tak, już to kiedyś gdzieś widziałem. Q. Yy... Zaahen zamachuje się dwa razy i jego następny atak zadaje bonus obrażenia i leczy go. Tylko że zamachuje, że to jest skill, że tak macha, czy po prostu autoatak więcej bije. Zaahen może użyć jeszcze raz umiejętności, żeby jego naj-, następny autoatak zadał bonus obrażenia i podrzucił target, jak Xin. Yy, W. Yy, ciacha w, w jednym kierunku, zadając obrażenia i przyciągając ich. To też jest kurwa szalone, że takie W jest cienkie. <laughs> Takie cienkie W, kurwa. Patrzcie to. Oni to specjalnie zrobili.
League of Legends Spotlight. The Darkin Blade.
Die as a coward.
Aatrox is a melee
To samo, kurwa. To samo. Leci taka kreska cienka, slowuje, tam jakieś C C nakłada.
thirst mid-swing if you want. In early game, Blades of Torment serves as Aatrox's primary damage ability, sending twin blades out in a targeted direction
To samo, kurwa. Mówię, to jest wszystko pozamieniane miejscami. To nie jest, że to samo pod Q, W, E, R, tylko to jest tak rozłożone. Dash też jest. Lifesteal jest. Skalowanie z attack speedem jest. Hmm. Tylko martwię się o jedną rzecz. Że on nie będzie grany pod attack speeda, jak jakiś Master Yi tam, nie wiem, Tryndamere, tylko finalnie pod Bruisera. Tych Bruiserów już jest milion. Kur... żeby to był taki naprawdę attack speed ludzik. To jest dla mnie najważniejsze. Żeby to był serio pod attack speeda ludzik. Coś jak Master Yi i jakiś Tryndamere. Bo jak to będzie znowu Bruiser trzydziesty w grze, oby nie. E, Zaahen dashuje yy, i zadają... To jest jak Kukeina? Tego czerwonego? Ta.
Kurde, się zastanawiam. No pasywa by była zajebista z attack speedem. Walisz autosy, farmisz kurde. Szybciej ci się nabija ten revive. Hmm. Dobra, ult. Yy, Zaahen tam wlatuje w powietrze, jest unstoppable. O kur... Nie da się go tego przerwać w ogóle. E, I dostaje zmniejszone obrażenia. Potem yy, wali w ziemię, zadając A O E obrażenia i lecząc się za porcję zadanych obrażeń. Kur... Naprawdę, ja mam taką nadzieję, że to nie będzie taki, że on nie będzie budowany pod bruzera. Coś jak, nie wiem, właśnie aktualny Aatrox albo kurwa czerwony Kayn. Serio, nie chciałbym tego, kurwa, tak bardzo bym nie chciał. Ja chciałem tak full p attack speed, kurwa, i nawalasz szybko. Bo kiedyś tak było, co nie? Kurde. A chwila, co ile jest ten revive? Nie wiadomo chyba. I tak wygląda. On nawet jest podobny do mnie. Serio, wzorowali się. Nie dość, że jest podobny do starego Aatroxa, to jeszcze ta postać jest podobna do mnie. Takie same muskuły, blady. Kurwa. Ja się szczerze zastanawiam, nie wiem, czy napisać tego Riotu. Wiecie, czy tak w ogóle pozwoliłem, co nie? Ale chyba przymknę oko. Bo ludzik się wydaje fajny. Trochę się wzorowali. Ale przez to, że fajny, to może przymknę to oko. Kurwa. Ciekawe, co to będzie. Fajnie też jest w tym cinematiku widać tego Zaahena w postaci człowieka. Dobra, ja to obejrzę, kurwa. Gdzie to jest? Już to trochę mnie tak... Yy... Ja tak tego lore nie śledzę lolowego, ale... No zobaczę, kurwa. Jak powstał. Jak powstała fuzja tego ludzika mojego. czternaście milionów wyświetleń, kurwa. W dwa dni. O jo. Żeby te moje szoty na YouTube tyle robiły kiedyś.
Nie powinieneś tu być, Seneszalu.
A po angielsku? Ty, ale ja już da się wybrać w ogóle język tako. Oryginalnie pierw. Czy po polsku? Chuj, po polsku obejrzymy.
Powinieneś tu być, Seneszalu. Śmiertelnicy powinni trzymać się z dala od mocy bogów.
A ciekawostka, kur... Starego Aatroxa głos podkładał Xardas z Gothica. <laughs> Serio, kur...
Wytnij z nich odwagę. Każdy zabity przybliża moment zwycięstwa.
Mogli znowu wziąć tego typa, kurwa. Akurat robią remake Gothica, to by tej postaci w LoLu by też podkładał głos.
Nie ma odwrotu.
Dobra, a ten, Zaahen?
Tym więc jesteście? Bogami?
Serio, jeśli ta postać wypali, kur... zaciągną mnie do gry na nowo, serio. Jeśli będzie rzeczywiście tak, jak sobie to wyobrażam.
Nie jestem twoim rozwiązaniem, tylko odroczonym złem.
Zło nigdy nie oddaje potęgi.
Ty, a to nie jest ten diabeł, kur... co się respi tam na bocie albo na topie? Mi się wydaje, że to ten sam diabeł, co te kwiatki się tam zbiera.
Wiedziałeś, że ukrycie nie potrwa wiecznie.
Nikt nie wraca zza zasłony.
Widziałem, co kryje zasłona.
Ty, mają go, kurwa!
Widziałem, jak duch pierwotnej krainy budzi się do życia. A potem zobaczyłem, jak pochłania je ogień.
Ty, chyba wygrają, kurwa!
Yunarę pokonano, a ochronę świątyni zniszczono.
Kurwa, padła ta Yunara. O, przy... O, przy... Xin jest sam na tego diabła.
Nie ma nikogo innego.
Żyje! Obroni go?
Twoja moc pogrąży świat w mroku. Czy tego chcesz, czy nie.
Nie wiesz, o co prosisz.
Dobrze wiem, o co proszę. Kiedyś poświęciłeś dla tego świata wszystko. Pozwól na to i mnie. Nie utrzymam go!
A to kto to jest? Jakiś mistrz tego Xina? Kto to jest? To jest Zaahen, tylko że w ludzkiej formie. Czyli tak wyglądał ten Zaahen. Ale jaja, kurwa. Jak taki mnich. Zaahen, przyzywam cię! Jest reinkarnacja, kurwa. Odżył stary Aatrox. No i macie przepierdolone. Wrócił pan i władca. No, zobaczymy, zobaczymy, kurwa. Zobaczymy. A coś jeszcze jest.
Zatem demon też może zginąć.
Ale jaja, ja pierdzielę. Ale jaja. W skrócie, LeBlanc chce rozjebać Swaina, bo jej przeszkadza, ale Swain ma w sobie demona. LeBlanc specjalnie wypuściła tego Atakana i dała broń Darkina, żeby sprawdzić, czy Darkin zabije demona. Jak się okazuje, Darkin takiego demona... No, no oczywiście, no. Yy, na strzała. Więc LeBlanc już wie, jak pozbyć się Swaina. Przeczytaj też poprzednią wiadomość. Czekaj, jaka jest poprzednia? Eee, fajne jest to, że w tym cinematiku widać tego Zaahena w postaci człowieka i w sumie można uznać, że Aatrox też tak oryginalnie wyglądał. No tak, no każdy ten Darkin to był człowiek, nie? Yy, Darkini to byli wyniesieni, a wyniesieni to byli ludzie, którym Sandisk dał to właśnie wyniesienie. Póki co można uznać, że Nasus, Renekton, Aatrox czy Rhaast wyglądali podobnie, jak jeszcze byli ludźmi. Hmm. Że tacy jacyś... Patrzcie, i kurwa, i znowu się to powtarza. I oni jak tacy Aztecy wyglądali. Takie jakieś tajemnicze złote miasta właśnie, Esteban. Że to nawet w LoLu też się kurwa jakoś to łączy z tymi Darkinami. Cały czas ten sam motyw. Energii słońca. Cały czas to samo jest. Cały czas to samo. To kurwa nie może być przypadek. No dobrze. Także to tyle. Cinematic był, opis skillów, wszystko ten, spoko. Nie wiadomo, jakie są chyba dokładnie liczby, albo może już wiadomo. Nie wiem. Ja mam tylko jedno życzenie, kur... Kit tego ludzika mi się bardzo podoba. Bardzo mi rzeczywiście przypomina tego starego Aatroxa i to ludzie nie piszą pod mema. Ja to widzę, dostrzegam to. To nie jest skill w skill to samo. Jest to tak rozłożone na całego ludzika. Jakieś skalowanie z attack speedem. Widzę to, k***a. Widzę tą wizję, że podobny jest do tego starego Aatroxa. Widzę to. Mam jedno tylko życzenie, żeby on nie był takim bruiserem. Serio, żeby on się nie skończył po prostu, że będzie budowany jak taki typowo bruiser. Mega chcę, żeby był budowany tak jak Master Yi czy Tryndamere, że po prostu pod attack speeda, pod bomby z attack speedem. Bardzo bym tego chciał. Lifesteal, A D i attack speed. Po prostu. Lifesteal i attack speed. Proszę, kur...
Żeby nie był budowany jak bruiser. Tyle tych bruiserów jest, kurwa. W końcu jest szansa, że jakiś taki nowy wynalazek będzie. Znaczy nowy. Już kiedyś był taki. Potem już nie było takiego. A, bo właśnie jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Yy, kiedyś ten ludzik, stary Aatrox był budowany pod attack speeda, jakiś botrk, coś tam, lifesteal. Yy, teraz pod po prostu bruisera, nie? Jakieś A D, coś tam, jakiś ten Death Dance, coś tam, kurwa, Black Cleaver, coś tam, coś tam. No tak jak Renekton, kurwa, i milion innych bruiserów. Chciałbym, żeby serio był attack speed i lifesteal. Tak jak kiedyś. Serio. Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję, że nie będzie budowany finalnie jako bruiser. Mam nadzieję. Mam kurwa nadzieję. Nadzieję możesz mieć, ale to, czym będzie się grało, to pożeracze <clears throat> ryżu zadecydują. Eee, no po prostu jest szansa, że można budować inaczej ludzika i mam nadzieję, że tak zrobią, co nie?